Cześć, jedziemy dzisiaj Audicą, jak widać. Audi 80 B2 z roku 1979. No i jedziemy sobie trochę Wam poopowiadać o tym aucie, ale przy okazji myślę, mam taką nadzieję, zrobić coś dobrego. Nie ma radia, ale jest cały taki panel do kogutów, o którym sobie opowiemy. Generalnie, o, żebym cokolwiek widział. No generalnie auto, można powiedzieć, w cudzysłowie, trzyma się kupy. Silniczek 1.6 benzyna, jak widać, na podtlenek azotu, więc można sobie ekonomicznie podróżować. Wnętrze było, a raczej jest nadal takie zielonkawe. No i co? No dojedziemy do lasu, staniemy sobie gdzieś tam na boku i sobie wszystko powiemy, no. Zegarek chodzi, prędkościomierz działa, ekonomizer nawet jest, widziałeś? Dzięki temu można sobie... O. Ale poszedł. Słuchajcie, no jest taka inicjatywa, postanowiliśmy zrobić coś dobrego. Chcielibyśmy pomóc powodzianom. Ta straszna powódź, która dotknęła południową Polskę, po prostu no, zrobiła takie spustoszenie. Zresztą każdy ma i media społecznościowe, i nie wiem, YouTube'a, i telewizję i widzi, co tam się dzieje. Więc z naszej strony chcielibyśmy, wystawiamy na sprzedaż to Audi i całość sumy, którą uzyskamy za ten samochód, chcielibyśmy przekazać na ofiary powodzi. Wybraliśmy już konkretne miasto, w zasadzie miasteczko. Będzie to miasteczko Wleń u podnóży Tamy Pilchowickiej. Mamy do tego, przynajmniej ja, ale myślę, że moi bracia i ojciec mają też taki osobisty, sentymentalny stosunek. Byliśmy tam kilka razy na różnego rodzaju filmach. Zawsze ta flora, fauna, ten po prostu klimat tam robił ogromne wrażenie. Ludzie byli zawsze niesłychanie życzliwi, więc no chcielibyśmy w jakiś sposób się odwdzięczyć, no dołożyć tą niewielką cegiełkę do odbudowy. No, z tego, co tam widzieliśmy, Wleń był bardzo zalany. Woda w szkole we Wleniu sięgnęła pierwszego piętra, więc zresztą z tego, co wiemy, bo jesteśmy z nimi w kontakcie,
Środki grzybobójcze, pleśniobójcze, tego typu rzeczy. Worki na śmieci, największe i najmocniejsze.
czyli te 120 litrów pewnie, coś takiego.
Tak, tak. Nie wiem, czy dwusetki są, ale coś tak też tutaj zgłaszali. No mówię, jakieś tam kalosze ewentualnie,
Mhm. Łopaty.
no, łopaty, grabki, mopy, bo nie ma czym myć.
O rany. No dobrze, no.
To ewentualnie tego typu rzeczy.
Dobra, no postaramy się.
Mówię, wiadomo, nie wszystko, coś tam w ramach, wiadomo, budżetu, tak?
Mhm.
No bo nie każdego tam gdzieś stać na... Ale mówię, no ludzi jest naprawdę mnóstwo, odzew jest ogromny i w dobie takiej tragedii to naprawdę aż się serce po prostu kraje.
Mhm. No to mówię, postaramy się te 3 grosze dosłownie od siebie dorzucić i coś zebrać. Tak jak mówię, no wystawić na licytację ten samochód i wam przekazać, nie wiem, no to już rozdysponujecie, czy do najbardziej potrzebujących, czy wedle własnych potrzeb.
Oczywiście. Oczywiście. Jak będziecie Państwo się wybierać, proszę o kontakt, poinformuję burmistrza, tak żeby też był na miejscu, żebyście się tutaj spotkali i będziemy ustalać wspólnie, dobrze?
Mhm. To trzymajcie się sucho i w przeciągu kilku dni będzie kontakt i się umówimy na jakiś konkretny dzień i przyjedziemy do was z pomocą.
Oczywiście. Dziękujemy ślicznie i pozdrawiamy, do usłyszenia.
Dzięki, to pozdrawiam. No tak jak tutaj słyszeliśmy, pani mówiła, że za żywność, jakieś napoje, żywność długoterminową tak zwaną, dziękują, bo mają tego już po kokardę, ale proszą o różnego rodzaju kalosze, środki grzybo- i pleśniobójcze, worki maxi, czyli minimum 120 litrów, te najmocniejsze, kalosze w jakimś uniwersalnym rozmiarze, nie wiem jaki to może być, 43, 44. Więc jadąc po prostu w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, że ten samochód będzie miał wzięcie i po prostu jakakolwiek osoba się nim zainteresuje i będzie chciała go kupić z dwóch powodów. Z jednego tego najważniejszego, że pomożemy w sumie razem powodzianom, a drugi, no, że jest to całkiem fajna fura, no było nie było. No.
Więc po prostu jadąc w przyszłym tygodniu z funduszami do Wlenia, chcielibyśmy po prostu zapakować też busa tymi najpotrzebniejszymi towarami dla nich. Więc tu jest prośba do ludzi, którzy, nie wiem, w jakiś sposób są nam bliscy, zainteresowaniami, światopoglądami, a którzy, no do wszystkich pozytywnych wariatów od starej motoryzacji, jeżeli będziecie się chcieli dorzucić, to piszcie u nas na priwa, na Facebooka. Tam będzie na pewno info, kiedy jedziemy. Będzie można podwieźć najpotrzebniejsze rzeczy, jeżeli się zdecydujecie i razem po prostu pomożemy tym ludziom we Wleniu. Tak, no słuchajcie, zaraz sobie obejrzymy to Audi. Audi jest zrobione na austriacki radiowóz z lat 80., około 80 roku i całość kwoty, za którą zostanie sprzedany ten samochód, po prostu wysyłamy czy wieziemy do miasta Wleń. Spotykamy się tam z burmistrzem, co już mamy potwierdzone, i oni już sobie to dla najbardziej potrzebujących zadysponują. No, przejdźmy teraz do naszego Audi. No co, no nie będę tutaj strugał, no nie jest to samochód idealny. Z takich rzeczy formalnych to jest kupiony na umowę kupna sprzedaży, jest na czarnej blaszce, co dla niektórych będzie niewątpliwym plusem. Jest ubezpieczony do stycznia bodajże. No i jest na chodzie, skręca, jeździ, hamuje, koguty, jak zaraz zobaczymy, się świecą. Jest to samochód, który zrobiliśmy niedawno do filmu. O tym projekcie opowiemy szerzej osobie, która zdecyduje się wylicytować, czy po prostu da najwyższą kwotę za ten samochód. Obejrzmy sobie go z zewnątrz. Jest to Audi 80 B2 z 1979 roku. Jest to jeszcze ten przedlift tak zwany. No i co, no zasadniczo można powiedzieć, że się trzyma kupy. Na potrzeby filmu przemalowaliśmy go taką farbą, powiedzmy, przemysłową. Ona jest takim, no nie jest w macie, ona się świeci. No. Ma napis, tak jak widać, Polizei, ma koguty świecące.
No i co, no tak właśnie to jest takie auto typowo filmowe, ale że chyba pierwszy i ostatni raz był potrzebny taki samochód w polskim kinie, więc stwierdziliśmy, że przy jego pomocy możemy zrobić coś dobrego i po prostu chociaż, nie wiem, jednej rodzinie poszkodowanej przez powódź, chociaż w jakimś tam minimalnym stopniu pomóc. No, ale wracając do autka, no tak jak mówię, był wyszpachlowany, zapodkładowany, pomalowany taką dosyć mocną farbą. Grał w filmie, jeździ, skręca, hamuje. A, o, tutaj jest ta tylna blaszka, jak widzimy, jest na czarnych. No co, no z takich ciekawych rzeczy to tu ktoś po malowaniu tych papierków nie odkleił, ale z takich ciekawych rzeczy to mamy na przykład tylną szybę Quattro, gdzie Quattro jest podgrzewane, także zimą to na pewno zrobi szał. A tak naprawdę myślę, że jest to oferta dla jakiegoś pozytywnego wariata zakochanego w klasykach, no bo już trzeba sobie jasno powiedzieć, że takie Audi A80 no to jest klasykiem, jest nawet myślę, że bardziej już powoli oldtimerem niż youngtimerem. Może to być, nie wiem, jakaś fajna reklama firmy, może jakieś, nie wiem, mniejsze bądź większe muzeum, jakaś placówka, a no do muzeum Audi w Ingolstadt nie będę wysyłał, bo mogliby się zdziwić. Żebyśmy mieli jasność, no nie jest to auto po kapitalce, zresztą myślę, że mimo że na filmie się prezentuje dobrze, to widać jednak, że to auto no swoje ma za sobą, a może i przed sobą też. To auto miało wyglądać i jeździć, więc tak jest. No nie będę was oszukiwał, że wcześniej można by było je nazwać, jak je kupiliśmy, mieszkaniec kraju między Azerbejdżanem a Armenią. A, Gruzin, no. Gruzinem. No i co, no, jest jak jest, no. Nie ma jakiejś tutaj, nie wiem, tragedii czy obory w środku. Jest zielone wnętrze, są jakieś pokrowce, no tak jak sobie zobaczymy, no jeździ, skręca, hamuje, jest ubezpieczone, jest zarejestrowane, ale nie ma przeglądu z pewnych względów, o których dowie się nowy właściciel.
No jest Gruzin, ale no nawet te linie na drzwiach, na błotnikach zgadzają się, więc jeżeli ktoś będzie miał chęć zrobić z tego coś więcej, no to myślę, że zrobi, a już tak wygląda, że na przykład grzybiarze teraz myśleli kwadrans temu, że służba celna, tak? Nie wiem, dlaczego myśleli, że policja to jest służba celna, ale tak, no. Może sobie otworzymy maskę, obejrzymy ten potężny motor. A, tu, bo tu potrzebne są trzy osoby, tak? Ale zobacz, tu jest jeszcze fajny detal taki. Który to może być rok? Co? PZU, rok założenia 1803. No, więc jest to pierwszy samochód na świecie. No, udało się po perypetiach otworzyć maskę. No tak jak mówiłem, no to jest samochód na projekt, tak? Widzimy tu potężne 1.6 w benzynce. Bardzo fajnie odpala. Zaraz sobie zobaczymy, przejedziemy się. No co no, samochód chodzi, działa. Z tego co się orientuję, to ma nawet ładowanie. Próbujemy go odpalić. A, co jest niewątpliwym atutem w tych ciężkich czasach, auto jest na dwóch paliwach, także jeżeli jedno wam się skończy, to możecie sobie pstryknąć i jechać dalej. Tą niezwykłą podróż. No jak widzicie i słyszycie, silniczek 1.6 fajnie działa. Na wolnych sobie pyrka, nie ma żadnego problemu. A jest na tyle dobry, że nasz tata chciał wyjąć silnik z tej Audicy i w sumie nie wiem, co chciał z nim zrobić. No zostawić sobie, tak? Ze względu na to, że jest tak w takim stanie. No 174 tysiące, myślę, że to nie jest dużo. I po prostu może miał kiedyś, nie wiem, jakiś generalny remont, coś. No ale nic, no wracamy sobie do bazy. No i co, no tak jak mówię, no chcemy zrobić coś dobrego, chcemy, żeby to jak gdyby wybrzmiało, żeby trafiło do dużej ilości osób zainteresowanych właśnie i pomaganiem, a jednocześnie oldtimerami, także zróbmy to razem.
Właśnie tam za mną widać dwójkę grzybiarzy i pytali, czy służba celna. No odpowiedzieliśmy, że tak, jak widać. Jesteśmy we wnętrzu naszego Audi, że tak powiem, policyjno-powodziowego. No te plastiki tu, nie wiem, no są wypłowiałe, ale nie są, nie wiem, popękane, tak jak na przykład w Sierrze. Deska była popękana na kilkanaście kawałków. Widać, że tu coś ktoś kiedyś, nie wiem, se przyklejał, nie wiem co robił, ale generalnie no jest... O, w schowku są jakieś zapasowe części i stare fajki. Generalnie no wnętrze się trzyma kupy. Fajnie, że tu jest z jednej strony lewarek, zobaczcie, jest krótki, króciutki, ale z drugiej strony to jest ten tunel, jest bardzo wysoko umieszczony, jest, mimo że lewarek jest krótki, zmiany biegów, to jest tutaj pod ręką. No. Mamy tu jakieś światła, ogrzewanie tylnej szyby Quattro, to jest już w ogóle bajer. No tak jak widać, zegarek działa, ekonomizer działa, prędkościomierz działa, światła działają. Tutaj fajnie ktoś to <laughs> jako tutaj z tej strony nie mamy tego trzeciego przycisku, po prostu jest zaślepka, a tutaj ktoś pięknie wpasował jakiś zdolny mechanik wpasował tutaj ten panel z przełączaniem. No oczywiście zostawiamy też nabywcy cały tutaj panel kogutowy. No co, ręczny jak widać działa, jest z tego co pamiętam, jest naciągnięty nawiew, nie wiem czy działa. Działa. Więc nawet ciepłe powietrze leci. Nie ma klimy. No nie jest tak źle. Nie jest tak źle ani tak dobrze jak myślicie. Jest idealnie po środku. Dobra, jedziemy tą kabaryną. Ma duży bagażnik, więc można tym jechać na grzyby, jeżeli uważacie, że grzybobranie będzie duże. No, wyjeżdżamy sobie z lasu. Tu jak widać jakieś korzenie. Zawieszenie jest... Zawieszenie, no jak widać, no wybiera w jakimś stopniu te nierówności. Nie jest naprawdę jakoś tragicznie. No. Przyspieszać też przyspiesza. Fajnie się zbiera. Silnik się wkręca na obroty, mimo że obrotomierza nie ma.
Jeszcze, moi drodzy, w kwestii formalnej, żeby każdy miał równe szanse, kto oczywiście chciałby nam pomóc i w niesieniu pomocy dla tych ludzi. Zdecydowaliśmy, że zaczynamy licytację od 1000 zł, przebijamy o 100 zł i całość licytacji będzie się odbywać w komentarzach pod filmem niedzielnym. Tak, żeby po emisji filmu, żeby każdy sobie zobaczył, jakie to jest auto, żeby, że tak powiem, nie kupował mimo wszystko kota w worku. I po prostu po filmie, który myślę, że będzie trwał tam, nie wiem, Michał, ile będzie trwał, z kilkanaście minut, 14, może 13, to po prostu od godziny 10 zaczynamy tą licytację.